Jak stworzyć kurs dla doktoranta i podpiąć go jako prowadzącego ten przedmiot. Pokażę teraz, w jaki sposób promotorzy powinni podpiąć, czy mogą podpiąć swoich doktorantów pod swoje, pod swoje konto. W tym celu trzeba będzie utworzyć kurs na swoim własnym profilu, pod swoim własnym nazwiskiem i ustawić doktoranta jako osobę prowadzącą ten przedmiot. Zacznę od po prostu stworzenia nowego kursu. Jestem na stronie głównej kampusu, wyszukuję Wydział Pedagogiki i Psychologii, klikam, wyszukuję swoje nazwisko, pojawiło się już dużo nowych osób, więc muszę szukać. Jestem, klikam, pojawiłam się na, w swoim obszarze, w swoich kursów. Klikam przycisk Dodaj nowy kurs, wpisuję nazwę kursu, czyli przedmiot, który prowadzi doktorant. Dla przykładu wpiszę psychologia społeczna, psychologia bodajże trzeci rok i można wpisać formę studiów, jeśli mamy niestacjonarne. Na przykład u nas na pierwszym, chyba drugim i bodajże trzecim roku nie ma niestacjonarnych, więc ja już nie wpisuję. Natomiast y, można też wpisać y, semestr, na przykład w takiej formie. Aha, co jest y, przydatne, wydaje mi się, że wpisanie formy zajęć, że to na przykład są ćwiczenia. I tutaj wpisuję kategorię kursu, zostawiam tak jak jest, widoczność kursu. To jest ważne, żeby wszystkie kursy, które będą przeznaczone dla studentów, miały tutaj zaznaczoną widoczność pokaż. Data rozpoczęcia, data zakończenia, odklikuję to. Filmik jak, dokładnie jak zakładać kurs już jest, więc nie będę się w to już zagłębiać. Klikam zapisz i wróć. Pojawił mi się ten kurs, nie dodałam opisu, będę mogła zrobić to później. Żeby dodać inną osobę, żeby dać jej uprawnienia, na przykład prowadzącego, musimy taką osobę zapisać na nasz przedmiot, na nasz kurs. W tym celu wchodzimy w ten kurs, klikamy wchodzimy.
Po lewej stronie w, w okienku nawigacja szukamy ponownie swojego nazwiska. Jesteśmy, mamy otwarty folder z naszym kursem i tutaj mamy folder uczestnicy. Klikamy, czekamy chwilę. Klikamy na przycisk Zapisz użytkowników. Otwiera nam się okno. W tym miejscu wpisuję imię i nazwisko osoby, którą chcę dodać jako prowadzącego przedmiot, czyli imię i nazwisko danego doktoranta. Ja umówiłam się z koleżanką, że ją tutaj dopiszę, więc wpisuję jej imię i nazwisko. Tak, pojawia mi się taka sugestia. Muszę koniecznie wybrać, czy to chodzi o tą osobę. Tak, wyświetliło mi się tutaj, że dodałam, dodałam tą osobę. I bardzo ważna kwestia tutaj, przypisz rolę. Domyślnie mamy zaznaczoną rolę student. I właśnie w taki sposób też możemy zapisywać studentów, jeśli sami się nie zapiszą. Natomiast ja wybieram rolę prowadzący. Klikam zapisz użytkowników i pokazuje mi się tutaj informacja, że dodałam taką osobę jako prowadzącego. Ta osoba dostanie ode mnie mailowo powiadomienie, że została zapisana na mój kurs. Tu mogę wrócić na kurs albo najlepiej na swoje nazwisko. I wtedy mam już informację, że ten przedmiot prowadzi osoba, którą ym, przypisałam. I to tyle.